Siema. Cześć. W dzisiejszym odcinku wsiądę do rozgrzanego samochodu, który stoi bezpośrednio na słońcu. Na zewnątrz temperatura wynosi trzydzieści sześć stopni ciepła. Typowe lato. W aucie jest już ponad czterdzieści stopni ciepła. Powiem tak, piekarnik. Ile wytrzymam?
To start.
Pierdolę. Panie miej mnie w opiece.
O, jest starcik. No.
Ja pierdzielę. Ale na razie jest gorąco. Termometr w tym momencie czterdzieści coś i cały czas rośnie. Uuu. O, gruszaki.
A wodę przynajmniej wziął?
Nie.
No to co?
Chciałbym dodać, że ja tu nie mam ani wody, ani klimatyzacji. Po prostu tak jakby ktoś mnie zamknął. O kurde. Łapy, łapy. Patrzcie, patrzcie jakie łapy.
No widzę, widzę właśnie.
Masz stoper?
Mam.
Ile?
Dwie minuty pięćdziesiąt sześć sekund.
Na razie git. Muszę to tak trzymać. W tym momencie jest już czterdzieści trzy stopnie ciepła. Nie wiem, czy widać. Leje się. Po prostu się leje.
Żeby nie było. Nie trzymamy go.
No to właśnie.
Sam to chce.
Kapie ze mnie. O, jest przewalone. Temperatura dochodzi do czterdziestu pięciu. czterdzieści pięć! Oho, ho. Kurwa mać. Ogólnie czuję już taką suchość w ustach. Jakbym się odwodnił. Pocę się. O, ho, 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 ho. O, pocę się. Na początku było ciężko, ale po dziesięciu minutach po prostu mnie ścięło. Czułem się fatalnie. Było już tylko coraz gorzej.
Wszystko w porządku? Wychudź, bo żebyś nie zemdlał.
Ze mnie kapie. Po prostu ze mnie kapie. O kur... Oj, masakra. Człowieku, masakra. Uhuhu.
Trzydzieści.
trzydzieści minut.
W tym momencie stwierdziłem, że wychodzę. O, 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 o.
Jak pan się czuje?
O.
Ciemno w oczach.
O Jezu, ale łeb mi pęka. Pomyśl sobie, że ja tam siedziałem pół godziny.
No.
Pomyśl sobie, jak zostawiają dzieci i psy czy coś w samochodzie.
No tak.
Ten film miał na celu pokazać, co dzieje się z człowiekiem, który jest zamknięty w nagrzanym samochodzie. Jak się czułem? Silny ból głowy, mocne dreszcze, szczypiące oczy, zatkane uszy i mocne odwodnienie. Spędziłem tam trzydzieści minut i pomyśleć, że ludzie zostawiają tak dzieci, zwierzęta. Pod pretekstem idę na chwilę gdzieś. Co ma zrobić takie dziecko? Jest zupełnie bezbronne. Lato się dopiero zaczęło, a już wystąpiło wiele takich przypadków. Naprawdę, nie zostawiaj nikogo w takim samochodzie. Nawet na chwilę. Jeśli widzisz taką sytuację, nie bądź obojętny, a może uratujesz życie. Chciałbym, aby ten film zobaczyło jak najwięcej osób. Prośba, wyślij ten film chociaż jednej osobie, aby uniknąć takiej sytuacji. Dzięki.